Róża Maria Kozakowska, urodzona 26 sierpnia 1980 roku w Zduńskiej Woli. Polska lekkoatletka z niepełnosprawnością. Mistrzyni paraolimpijska i rekordzistka świata w rzucie maczugą oraz wicemistrzyni w pchnięciu kulą kobiet. W tym wywiadzie dowiemy się, że pomimo trudności i choroby Pan Bóg jest światłością w jej życiu i stawia go na pierwszym miejscu, i jak Matka Boża jest bliska jej sercu i modlitwa różańcowa pomaga w jej życiu. Wiara czyni cuda. Zapraszam na wywiad. Któż jak Bóg? Amen.
Tanka złoty medal paralimpijski i rekord świata i w kuli srebrny medal.
Od którego roku startujesz?
Od 2018.
18.
Jeszcze wtedy skakałam i biegałam, ale po dwóch porażeniach później niestety to już nie było możliwe, ale nie poddałam się, tylko stwierdziłam, że to jest po prostu dalszy ciąg mojego życia w innym wydaniu i że będę walczyć nie tylko o siebie, ale przede wszystkim o innych, którzy jeszcze w siebie nie wierzą, którzy uważają, że są zbyt słabi, że coś się w ich życiu wydarzyło takiego, że po prostu dla nich ten świat już przestał się...
Mhm.
Otóż nie. Najważniejsza to wiara, która uskrzydla, która przenosi góry, żeby bardzo głęboko wierzyć, walczyć o siebie, bo są mądrzy, silni i mogą wszystko zdobyć, co tylko chcą. Będzie ich to kosztować wiele wyrzeczeń, wiadomo, nic nie przychodzi łatwo, ale też sprawi im to ogromną radość. I ja występując na igrzyskach dałam całe serce, zostawiłam tutaj, no i rękę sobie wyrwałam, bo pierwszy rzut, rekord świata 31,30, to jest po prostu, jak tu powiedział, niebotyczny wynik. Ale ja go nie widziałam i myślałam, że ja go przytrzymałam i dlatego się targłam, że tą rękę, która już była tak słaba i obolała i czucie już było, już widziałam, że coś się z nią stało, jak przy porażeniu zupełnie, jak miałam takie te. Ale drugą ręką mówię, Matko Boża, dopomóż mi. I rzuciłam drugi raz, ale jak już rzuciłam, to gdyby nie to, że skóra trzyma rękę, to by poleciała raz z tą maczugą, bo wyrwała się z barku, kość tu stała, Zerwane są wszystkie wiązadła, zalane jest całą krwią. Teraz muszę wrócić do domu i do szpitala, żeby to wszystko odbarczyli i czeka mnie długa.
Jeszcze do tej pory nie byłaś w szpitalu?
Byłam i dlatego wiem, co się stało, jak bardzo poważna jest kontuzja, że są zerwane wszystkie wiązadła, które trzymają kość.
Aha.
Teraz ona się nisko nie trzymają.
Jakiś zastrzyk dostałaś? Czy...
Znaczy przeciwbólowe takie w miarę, ale teraz jestem na mniejszych, mimo że mnie boli, bo ja zawsze mówię, że ból uszlachetnia i jest przybliżaniem dla mnie do Pana Boga.
Aha.
Oddaję go Jemu i za Jego cierpienie.
Dokładnie.
Także jest to dla mnie może i ból, a z jednej strony, że tak się wydarzyło, a z drugiej strony ogromna wdzięczność, że dostałam to wszystko od Boga i od Mateńcy Przenajświętszej. Także ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem, że jest ze mną zawsze i wszędzie Matka Boża i takie ogromne wsparcie. Jestem bardzo wierząca, dlatego jestem tutaj, i żeby móc być razem z nią i za nią jeszcze więcej.
Piękne świadectwo, dziękuję. Czy jeszcze raz możemy obejrzeć?
Tak.
Sygnał, że jest jedną z najlepszych zawodniczek. Jak daleko to poleci, to poleciała na odległość niebotyczną, wspaniałą.
Tak tu już odczuwam ogromny ból, to jest pierwszy rzut.
O.
Ból był niemiłosierny, ale starałam się nie zagryzać zęby, żeby nie pokazywać, ale nie czułam ręki, dlatego ją ugryzłam.
To tutaj... Mhm. To tu się to wydarzyło, przy tym rzucie.
Tak. Już, to był początek tego, co skończyło się z ręką, bo drugi raz jak rzuciłam, to ręka została tam.
Drugi raz rzuciłaś jeszcze po tym bólu?
Tak. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, bo to był taki niebotyczny ból i ręka była już, ja byłam w szoku, bo ona, no to ja nie wiedziałam, jak mam ją złapać, tą maczugę, ale mówię, Matko Boże, dopomóż mi złapać i rzucić jeszcze raz, bo chyba przytrzymałam.
Coś niesamowitego.
I rzuciłam, ale ręka niestety została. Fakt, że ten drugi rzut był też bardzo daleki, bo 29,70 też by dał mi zwycięstwo, ale ten pierwszy, no niesamowite, 31, 30. Chciałam to dla moich kibiców i dla ludzi, którzy tak bardzo we mnie wierzą, pokazać, jak bardzo jestem przygotowana i jak potrafię walczyć.
Dzięki Bogu.
Tak, wszystko dzięki Bogu, to prawda.
Tak,
Nie byłoby mnie tu, gdyby nie On.
dla ludzi, którzy w ogóle nie widzą, nie znają wartości życia, nie doceniają swojego zdrowia. Ci, którzy mają wszystko, a sięgają po narkotyki, po alkohol, po głupie życie, nie? Głupie rozwiązania. A ty pomimo swoich ograniczeń fizycznych jesteś dużo zdrowsza i jesteś przykładem dla ludzi, którzy po prostu mają wszystko, a skazują siebie na totalną porażkę, bo nie mają Boga, nie ma Boga przy nich.
Tak, tak, nie ma, ale myślę, i dla takich jest miejsce, i taki jak się nawróci, to jest największy skarb dla Boga. Także właśnie trzymam za to ogromne kciuki, ale przede wszystkim modlę się za takich ludzi codziennie, żeby właśnie odnaleźli sobie chociaż odrobinę, by nawrócili się, by dojrzeli, co jest tak naprawdę najważniejsze na tym świecie. Nie pieniądze, nie używki, nie to, żeby kogoś zniszczyć, ubliżyć mu, bo mu radość. Nie. Bądźmy pokorni i cieszmy się z tego, co mamy na co dzień, że żyjemy, że możemy się obudzić i powiedzieć: Boże, dziękuję Ci, bo znów się obudziłem i mogę zobaczyć moich najbliższych. Dziękuję Ci, że mogę im powiedzieć, że ich kocham, że Ciebie kocham, że mogę coś jeszcze naprawić, zmienić, mogę komuś dać siłę. To jest najważniejsze, żeby nawrócić tych, którzy zboczyli, którzy cierpią i nie potrafią inaczej. Bardzo bym chciała, żeby choć w jakimś ułamku potrafili odnaleźć sobie siły i przyjść do domu Bożego w ciszy choćby, jak na początek, ale to już by było ogromnie duże, bo nawrócenie takiego człowieka to największy skarb dla Pana Boga.
Całe życie byłaś tak przy Bogu, czy to był jakiś moment, całe życie?
Tak, od małego dzieciństwa, a przede wszystkim
Czyli nie szukałaś Boga, bo On był przy tobie.
zawsze był, gdyby nie było go, to bym była nikim, odarta ze skóry.
<clears throat> Znaczy jest przy każdym z nas, ale nie wszyscy otwierają serce na...
Nie byłoby, a jak miałam 8 lat, to już w ogóle by mnie było, bo miałam tak ciężki okres wtedy i uklękłam i prosiłam, że ja już nie mam siły, że ja nie dam rady, że ja umrę, że chcę, żeby mnie zabrał. A on mi wtedy powiedział, że nie teraz, że to jeszcze nie teraz, że jesteś tak silna, że zmienisz wszystko, zupełnie będzie to inaczej, że to nie jest twój czas, że zmienię wszystko w dobro, że jestem tak silna i on we mnie wierzy, że ja powstanę teraz i pójdę. Będę bardzo dużo jeszcze upadać, cierpieć, ale będę się podnosić z ogromnymi sukcesami, że przezwyciężę to i będę siłą dla innych. Ja wtedy powstałam i robiłam wszystko.
Żeby tak właśnie się stało. Byłam ogromną marzycielką, ale wierzyłam, że to nie tylko marzenia są, że ja nie jestem tylko marzycielką w tym sensie, że ja będę marzyć i nic nie zrobię. Wiedziałam, że będzie ode mnie to dużo wymagać, że poświęcenia, siły, ambicji takiej, napędu. Ja po prostu wiedziałam, że marzę, ale jestem realistką i dam z siebie wszystko, żeby zrealizować te marzenia. Wszystko poświęcę i będę walczyć do ostatniego tchu. Tak jak ja tu powiedziałam, że jeszcze nie rzucałam w takiej pogodzie, w deszczu, ale wiedziałam, że Matka Boża jest ze mną, że przyjdzie w tym momencie. Niektórzy mówili, pada, zimno, nie martw się, mówię. O tej porze przyjdzie Matka Boża i nie będzie już padać, zobaczysz, dasz radę, rzucisz i zdobędziesz. Patrzył się tak dziwnie na mnie, ale ja z taką wiarą rzucałam i rzuciłam tak daleko. I wiedziałam, że żaden deszcz, żadne pioruny, których się boję, mnie nie zatrzymają. Czułam taki ogromny wewnętrzny spokój. To jest najpiękniejsze, co mogę mieć i to, że żyję i mogę jeszcze to wszystkim się dzielić i być takim siłą dla innych. Nie mówię, że nie cierpię. Jestem tylko człowiekiem i każdy z nas cierpi. Wewnętrznie jestem odarta ze wszystkiego, ze skóry, bo bolała, dusza cierpi ze względu zabrania tego medalu, ale nie dlatego, że to jest kawałek żelaza, tylko boli mnie, bo jestem patriotą, chciałam dać też hymn Mazurka, ale moi fani okazali się tak wspaniałomyślni, tak bardzo powiedzieli, jak mnie kochają, jak wspierają. To dało mi ogromną siłę, bo zjednoczyli się, a to jest najpiękniejsze. To jest dla mnie ogromny postęp. Ja też się nauczyłam pływać w 3 dni, co ja pływać dosłownie żabką i tak dalej na plecach, co kiedyś się bałam.
Pływać?
A tu po prostu mój opiekun Rafał mnie nauczył i mówi, ja cię nauczyłam, bo mam super...
Ty w ogóle wszystkiego się uczysz, super.
Tak, ale ja chciałam się nauczyć na plecach i mówię, spojrzałam w niebo i mówię, zawierzam Tobie, Matko Boża, i się położyłam.
<laughs> Przystosowujesz się do każdych warunków.
I byłam w szoku. Ja sobie leżałam i teraz wszyscy myślą, że jak jestem w Arłamowie, gdzie trenuję, że jestem pływaczką paralimpijską, bo mówię tak, woda to cię, mówi, unosi. Ty w ogóle nie musisz się ruszać, a ty cię unosi, no lubi cię.
To teraz może druga będzie dyscyplina.
No ja też w tenisa mam stołowego, staramy się, jak tą rękę się, to jest taka uzupełniająca, to my sobie tam nieraz gramy.
Też? To skąd ty masz tyle siły? Matka Boska ci od Boga, czerpiesz to wszystko od Boga.
Od Boga.
Nie masz dni takich, gdy zły cię kusi i mówi tobie, że a dzisiaj nic z tego nie będzie, nie mam siły.
Zostałem.
Ty wstajesz po prostu i walczysz, tak?
Moje życie to jedna walka. Jak poczytasz, to zrozumiesz, poznasz mnie bardziej, moją całą historię życia, całą od urodzenia. No, przeszłam
Czyli na twojej stronie można wszystko poczytać i zobaczyć.
i film, tak.
Dobrze, a książka kiedy będzie?
No widzisz, teraz jestem kontuzjowana, będę się leczyć, więc będę mieć czas na refleksję i będę starać się ją napisać. Nie jest to łatwa rzecz. Zrozumiesz, jak poznasz moją historię. Wrócić do tego wszystkiego to jest bardzo ciężkie, ale postaram się to wszystko przeżyć i napisać, by wzmocnić innych później, by wierzyli, że nie miejsce, nie pochodzenie, nie rodzice, tylko my sami możemy dać tyle z siebie, że dojdziemy tak daleko jak ja, bo ja byłam w trudnych warunkach, się wychowywałam, w przemocowej rodzinie, bardzo ciężkiej.
Aha. Mhm.
To, że żyję i jestem tu, to jest tylko zasługa Boga. Tyle razy. I wychowywałam się w domu dziecka i w ogóle moja historia jest tak trudna i skomplikowana, ale pokazuje, że pomimo tych porażeń, tych wszystkich kłód po drodze, daję radę i walczę i idę do przodu, bo każdą takie cierpienie oddaję Bogu, bo wiem, że to mnie zbliża do Niego, że On mi je daje, a ja jestem wdzięczna, bo wiem, że to przybliża mnie, że ja mogę pomóc Mu nieść Jego krzyża. To jest dla mnie największe wynagrodzenie. Jestem tylko zwykłym, ubogim człowiekiem, ale nie jestem godna, żeby przyszedł do mnie, ale może powiedzieć tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ja mogę być w oddali, ale pragnę zawsze być blisko Niego. To jest dla mnie najważniejsze.